Siemaneczko ludziska, z tej strony Atr Ayo, a dzisiaj chciałabym odpakować z wami prezent, mój prezent pod choinkę. Rodzice mi kupili, jak już sami możecie zauważyć, kamerkę GoGolever firmy D V R Extreme. Yy, kamerka została zakupiona przez internet, przez Allegro. Kosztowała dwieście pięćdziesiąt złotych. Tak prezentuje się przód pudełka, tył pudełka, wszystkie nazwy, wszystko. Akcesoria i jeden bok pudełka. I jak widzicie, na drugim boku jest tutaj pokazane, że łączy się z urządzeniami mobilnymi. Także no, przechodźmy do rozpakowywania. Jak widzicie, są dwie części. Pudełko białe i sama kamerka. Wyciągnijmy najpierw kamerkę. Pudełko, jak widzicie, już w pudełku nic nie ma. A pudełko jeszcze nam się przyda w tym filmiku. Także odłożę to na razie. Sama kamerka w pudełku prezentuje się w taki sposób. No jest to, jak widzicie, kamerka w obudowie już jest, nam przeszkadza. Kamerka jest w obudowie, zdejmijmy case. I mamy kamerkę. O samym case'ie to niedużo trzeba mówić. Jest to po prostu pudełko wodoszczelne. Tutaj jest do kamery. Jest włącznik, tak samo jak i tutaj. Połączenie do Wi-Fi i włącznik do kamerowania lub do nagrywania. Kamerowania lub robienia zdjęć. Ok, się tutaj już mówiłem. Teraz sama kamerka. Kamerka prezentuje się w taki sposób. Mamy tutaj y, włącznik. Y, tutaj jest y, guzik do połączenia Wi-Fi. I tutaj mamy, jak już możecie zauważyć, lub nie wiem, czy będziecie wiedzieć, to jest kamera i to jest aparat. Jak już się domyślacie, to jest po prostu guzik do włączania kamerowania lub robienia zdjęć. Tutaj mamy taki guzik przesuwany, żeby otworzyć to. W środku znajduje się bateria, ponieważ włożyłem, włożyłam wcześniej baterię, żebyście po prostu nie musieli czekać na to. Dobrze, kamerka prezentowała się w ten sposób. Teraz przejdźmy do akcesorii, które są w tym pudełku, jak już możecie zauważyć, usłyszeć. O.
Znajduje się tutaj instrukcja. O, może tak. Wiecie co? Wysypię po prostu. Wyciągnę wszystko z tego pudełka. A pudełko po prostu położę tutaj, żebyście wszystko dokładnie mogli sobie obejrzeć podczas filmu. W ten sposób. O, może tak przybliżę. Jaki. Kamerka. O, może w ten sposób. Ok, nie wiem, czy wszystko widzicie. Ok. W pudełku ukazuje nam się pierwsze, co to jest instrukcja od tej kamerki. Już widać po nazwie, co to jest, jak się to nazywa i po samych rysunkach też widać. Także instrukcję możemy położyć sobie tam na tyłach. O, tu będzie widać. Może tak zrobimy. O, będziecie lepiej widzieć. <clears throat> Drugą rzeczą jest to pilocik do wyłączania, robienia zdjęć i kamerowania. Prosty pilocik. Również go tu położymy. Czwartą rzeczą standardowo jest to kabel od ładowarki. Ale to nie jest zwykły kabel. Można ładować kamerkę poprzez, yy, poprzez komputer, laptopa lub telefon. Nie ma zasilania do prądu. Czwartą rzeczą jest to uchwyt zamontowany na pasku. Tu się wkłada kamerkę i na przykład jeżeli mamy rower i jeździmy w, w, z kaskiem, to po prostu zakładamy to na kask i już mamy wszystko z góry ładnie widziane. Oj. Może to tak zrobimy w ten sposób. Nie wiem, czy będziecie widzieli wszystko. Tak odsunę to bardziej. Ok. Wszystko widzicie? Miejmy nadzieję, że tak. Dobra. Yy, już piątą rzeczą jest to uchwyt na ramę rowera. Tutaj się zaczepia na ramę, bądź też na kierownicę. Tutaj kamerkę i już je-, jedziemy. Czekajcie, tylko to zakręcę. Ok. Położymy sobie to w ten sposób. Czekajcie tutaj.
Żeby to można było postawić. Mhm. Nie wiem, czy to teraz będziecie widzieć. Tutaj postawić. O, tam postawię. Ok. Yy, tutaj ostatnim, ostatnimi rzeczami w sumie, które były tutaj we folii, to jest taka naklejka. Można sobie tutaj przyczepić wszystko. To jest odklejane. Można to nakleić. I po prostu mamy już naklejone na jakąś część i po prostu możemy to przykleić wtedy. Też przydatna rzecz. I ostatnią rzeczą jest to taka jakby zapasowa część do kamerki. Takie po prostu kółko, nakrętka można tak powiedzieć. O. Dobrze, teraz wam pokażę, jak się montuje do każdej części z case'em i bez case'a. Dobra, najpierw zabierzemy się za kamerkę z case'em. Tutaj jest uchwyt do otwierania tego. Musimy mocno pociągnąć. Wkładamy kamerkę i zamykamy case. I jest. Teraz są, no bierzmy sobie na przykład to do kasku. Starczy, że teraz tutaj jest dziurka i teraz w tą dziurę zakręcimy kamerę. No dajesz. I dokręcimy tutaj tym kółeczkiem, co tu jest pod spodem. I już mamy ustawioną kamerę. Na przykład teraz możemy to do kasku przyczepić i już jest na kasku. Tu tym pokrętłem, co tu jest taki długi klucz, możemy regulować, jak daleko chcemy to posunąć. Dobra. Odkręćmy teraz naszą kamerę. Ops. Dobra, uchwyt do kasku już widzieliście. Teraz zabierzmy się do, na, za uchwyt do roweru. Wezmę tutaj jakąś ramę. Zaraz wam przyniosę i pokażę. Na przykład na zwykłej kredce albo nie wiem. Zaraz przyjdę. Dobra, mam tu jakieś kółko takie odkręcane. Teraz wam pokażę, jak to się mieści na tej rurze, tylko muszę to po prostu odkręcić. Jeszcze nie. Jeszcze troszkę. Już się zmieści. Chyba się nie zmieści.
To jest ostateczne, jeżeli możemy to przykręcić. To muszę iść po coś innego. Niestety, zaraz wrócę. Dobra, mam tu mojej siostry pomadkę. I będziemy tu zakładać na to, jako ramę rowera. Dobra, przykręćmy to teraz troszkę, żeby nie odleciało nam tu czasami. Teraz wkładamy to w ramę roweru i dokręcamy po prostu te nasze tutaj. O, czekajcie. To musi być równo, a nie jest równo. Ok, wkładamy w ramę roweru i dokręcamy obu stron porówno. Ok, załóżmy, że to jest rama roweru i po prostu chcemy gdzieś jechać z kamerką. To bierzemy naszą kamerkę i już wisi na tej ramie, to no to dokręcamy po prostu kamerkę. O, w ten sposób. Tak samo jest tutaj dziurka, jak widzicie, się coś wysunęło. W obudowie jest też dziurka. Także dokręcamy kamerę. Kręcamy kamerę i do... Przepraszam was. Ok, już mam to założone. Rama roweru i kamerka się trzyma. Starczy teraz dokręcić, żeby się nie bujało. I już możemy jechać w teren. Tylko pamiętajcie, nigdy nie zakładajcie tego na pomadkę, bo wystarczy, że przekręcicie co, a wam kamerka po prostu spadnie. Dobra, ale idźmy dalej. Jeżeli chodzi o uchwyty, to to wszystko. Tak samo się zakłada samą kamerkę. Ja będę nie, na razie jeździć z obudową, bo się boję o stan mojej kamerki. Tak samo tutaj ma dziurę, żeby to po prostu założyć. A co do samej kamerki, to włączymy ją. Jak widzicie, się pokazał napis on. I teraz wystarczy, że użyjemy naszego pilota, żeby ją wyłączyć. Jak widzicie, piszczy, słyszycie może, ale nie możemy nagrywać, bo ja nie mam karty niestety. Tak samo możemy zrobić za pomocą pilota.
I po prostu ją wyłączyć. Off. Proste. Pilot przydatny, jeżeli chcemy na przykład przestać nagrywać. Nie wiem, do czego to służy, ale zaraz się dowiem. Przykręćmy to do naszej kamerki. No, w ten sposób. To pewnie się wkłada do jakiegoś statywu czy coś, ale ja na razie tego nie mam. Także na razie nie będę wkładać. Jeżeli chodzi o sam filmik, to na razie to wszystko. Miejmy nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, zostaw łapkę, subskrybuj mnie. A pierwszego stycznia dowiesz się więcej o moim nowym kanale. A tym razem dzięki bardzo, że oglądałeś ten filmik. Tam stoi moja choinka. Jeżeli Ci się filmik spodobał, tak jak mówiłem, okejkę, subskrypcję i oczywiście komentarz, bo to bardzo motywuje. A ja tutaj sobie położę na tym pudełku i skończę filmik. Jak to pięknie wygląda kamerka. Dzięki, że oglądałeś. No i na razie. Nara. Gdzie to jest? Ścięło się.